Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Sławna powieściopisarka Adrienne Delaney i jej mąż, fotograf Don Gordon, wprowadzają się do malowniczej posiadłości Carnovaschów, zamieszkiwanej dawniej przez XIX-wiecznego
Well, I'm sorry I had a nightmare. You didn't seem like so much last night.
It's probably just spending the night in the new house.
iluzjonistę. Choć początkowo zakup domu wydaje się być spełnieniem ich marzeń, szybko przeradza się dla pisarki w koszmar, gdy budynek zdradzać zaczyna swe złowrogie sekrety, a Don zachowuje się co najmniej niepokojąco.
You have to admit this place is kind of strange.
Studio Sierra Online znane było w latach 80. i 90. ze swych popularnych i ambitnych gier przygodowych. Od cyklu King's Quest i Leisure Suit Larry po Gabriela Knighta, Sierra królowała w gatunku point and clicków. Roberta Williams, współzałożycielka studia, od lat chciała wyjść poza ramy kreskówkowych gier i stworzyć w tym formacie propozycję bardziej poważną i odważną. Horror, który miałby szansę naprawdę budować napięcie i straszyć. Niestety w jej wyobrażeniu zrobienie takiej gry przy wykorzystaniu technologii lat 80. było niemożliwe, bo nikt nie bałby się przecież zlepka rysunkowych pikseli. Do stworzenia realnie strasznej gry potrzebni byliby prawdziwi aktorzy i dopiero lata 90. i technologia CD-ROM umożliwiła jej zrealizowanie tej wizji. I cóż to była za wizja? Zajmująca aż 7 płyt CD Phantasmagoria była jedną z największych gier wideo swoich czasów. Tworzona przez zespół ponad 200 osób na podstawie 550 stron scenariusza i o koszcie produkcji sięgającym ponad 4 miliony dolarów. Kwotę niemal w owych czasach niespotykaną. Efektem była gra unikatowa. Rozdzielona na 7 rozdziałów, po jednym na każdy krążek, uformowana była jak książka. Powieść grozy, po której gracz porusza się niczym interaktywny czytelnik. W menu opcji znaleźć można pasek postępu każdego rozdziału, a zapisywanie gry nazywane jest przesuwaniem zakładki do aktualnego miejsca książki. Rozdziały przedstawiają kolejne dni koszmarnego tygodnia w posiadłości Carnovaschów. Bardzo w książkowym stylu, zaczerpniętym z prozy Stephena Kinga, fabuła rozkręca się powoli i subtelnie, najpierw lekko tylko zarysowując niespokojne tematy, by dzień po dniu wzmacniać napięcie i skulminować je w ostatnim dniu siódmym.
Do stworzenia oprawy graficznej wykorzystano technologię FMV, Full Motion Video, czyli po naszemu nagrań wideo przeniesionych na komputer. Coś, co dawniej było szczytem możliwości pecetów. Nagrania w studiu wykonane na niebieskim tle nanoszone były potem na prerenderowaną grafikę trójwymiarową reprezentującą fikcyjne domostwo. I choć dziś efekt ten nie wygląda zbyt porywająco, w 95. nadal robił niemałe wrażenie. Szczególnie zastosowany na taką skalę. Wykosztowano się nawet na wspaniałą moim zdaniem ścieżkę dźwiękową, w skład której wchodzi m.in. ponad 100-osobowy chór neogregoriański. To naprawdę, jak na swoje czasy, gra z zupełnie innej półki budżetowej. W grze kierujemy losami Adrienne, która krok po kroku odkrywa kolejne warstwy tajemnic skrywanych przez jej nowy dom. Najpierw te najprostsze. Tajemnicze drzwi, do których brakuje klucza, dziwaczne rekwizyty i bibeloty pozostawione po Zoltanie Carno, zmarłym ponad 100 lat wcześniej magiku, ostatnim mieszkańcu rezydencji. Pierwsza wizyta w pobliskim miasteczku zdradza niepokój sąsiadów. To podobno nawiedzone miejsce, w którym w tajemniczych okolicznościach zginął sam Carno, ale również jego dwuletnia córeczka i jak się okazuje nie jedna, nie dwie, ale aż 5 żon.
I just bought the old Carnovasch estate. We're doing a little renovating. Now wait, why did everybody look so shocked when I tell them I bought that place?
I choć pierwotnie pisarka ma nadzieję, że Straszny Dwór natchnie ją do stworzenia następnej wielkiej powieści, w rzeczywistości nawiedzają ją jedynie prorocze koszmary, a na domiar złego jej kochający i uroczy do tej pory mąż zmienia się na jej oczach we wściekłego tyrana.
What's wrong with it? No what?
Phantasmagoria jest grą unikatową, bo skupia się bardziej na wątku fabularnym, budowaniu atmosfery i wciąganiu w intrygę niż na swoim aspekcie przygodowym. Zagadek do rozwiązania jest stosunkowo niewiele i wszystkie mają dość oczywiste i dobrze komunikowane rozwiązania.
It's a nice day for a picnic, don't you think, honey?
Esencją gry jest zwiedzanie posiadłości i odkrywanie jej mrocznych sekretów. Przez tytuł da się przebiec, omijając zdecydowaną większość zawartości, ale właśnie jego pięknem jest interaktywność i multum opcjonalnych scen, dialogów i spotkań ze zjawami, które pomagają nie tylko przefrunąć przez wydarzenia, ale pomóc je zrozumieć i przeanalizować. Na niemal każde pytanie postawione przez grę da się znaleźć tu odpowiedź, grzebiąc odpowiednio głęboko.
Hey, Mike.
Oh, hi. I'm just finishing up this job. I'll get out of here as soon as I can.
Mike, I want to apologize for Don. He hasn't been himself lately.
Gra wykorzystuje dość nietypowy interfejs.
No, you don't have to say nothing. I just don't want to get tangled up in family quarrels, that's all.
Góra okna to widok rozgrywki. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, a o której nie wie wielu graczy, to włączenie w opcjach trybu wysokiej rozdzielczości i jakości, by wideo wyświetlało się w pełnym, a nie maleńkim oknie. Dół ekranu wypełnia 8 gniazd na znajdowane przedmioty i dwie medalionopodobne ikony po jego obu stronach. Czaszka po lewej to powiernik podpowiedzi. Jeśli przesuniemy nad niego przedmiot, powie nam dokładnie, na co patrzymy.
A black onyx figurine. A deck of tarot cards.
Może nam też podpowiedzieć, co powinniśmy zrobić dalej, jeśli utkniemy na jakimś etapie rozgrywki. Oko demona po prawej natomiast umożliwia przyjrzenie się obiektom w trzech wymiarach poprzez ich obracanie. Dwa małe guziki u środka pozwalają kolejno przewijać filmiki i otworzyć menu opcji. Jedyną znaczącą wadą Phantasmagorii jest brak jednego niesamowicie kluczowego elementu. Gra nie posiada żadnej formy napisów, nawet w języku angielskim, co czyni ją mało przystępną dla graczy w języku polskim. Tym bardziej, że jakość audio nie jest najlepsza, czasami trzeba się mocno skupić, żeby wyłapać treść dialogów, co bywa problematyczne dla graczy anglojęzycznych, a co dopiero korzystających z angielskiego jako drugiego języka.
You know what I could use? Some drain cleaner. Do I have any?
I don't think so.
Damn! These old pipes really are clogged.
Is there anything I could do?
Yeah, hand me that wrench.
Moim małym marzeniem jest zmontować kiedyś z gameplayu i przerywników Phantasmagorii coś w stylu filmu pełnometrażowego i dograć do tego polską lektorkę, żeby rodzimi fani przygodówek, których odstraszyła bariera językowa, mogli chociaż posmakować namiastki tej przygody. Dajcie znać, jeśli chcielibyście zobaczyć kiedyś coś takiego. Była to też gra w momencie premiery kontrowersyjna. Autorzy dobrowolnie poddali się procesowi oznaczenia jej jako tytuł przeznaczony wyłącznie dla dorosłych, a w opcjach znajdziemy też możliwość jej ocenzurowania i schowania co mocniejszych treści za hasłem. A to z uwagi na brutalne sceny tortur, mordów i przemocy seksualnej. Do wykonania groteskowych efektów specjalnych zatrudniono specjalistów z profesjonalnego studia, co pozwoliło im na stworzenie obrzydliwych scen grozy, w których m.in. głowa głównej bohaterki rozerwana zostaje na strzępy na wiele nieprzyjemnych sposobów.
Wisienką na torcie jest końcówka gry, gdzie pojawia się najwięcej horrorowej, przerysowanej przemocy. Gracz w zależności od tego, czy zebrał wszystkie potrzebne przedmioty, może przejść ją w zgodzie z logiką, udając się do fabularnego celu, albo odblokować dużo dłuższą wersję zakończenia pełną dodatkowych scen rodem z ostrego slashera, gdzie trup ściele się gęsto, a opętany przez demona Don ściga bohaterkę po całym zamczysku, odkrywając przy tym zwłoki niemal wszystkich spotkanych wcześniej postaci, podczas gdy ona zbiera potrzebne jej składniki do wielkiego finału. Uczta dla fanów gatunku.
Delightful. Yes.
Z uwagi na koszt produkcji, trudną tematykę i oznaczenie tylko dla dorosłych, Ken Williams, współwłaściciel Sierry i mąż Roberty, obawiał się, że gra może nie mieć szans się sprzedać. Tym bardziej, że w czasach, gdy gry wideo kosztować mogły od 10 do 40 dolarów, z uwagi na liczbę krążków Phantasmagorię sklepy sprzedawały za nawet dolców 70. Niepokój wzrósł, gdy pojawiły się bardzo nierówne recenzje, które choć chwaliły fotorealistyczną grafikę osiągniętą technologią FMV, nie rozumiały często, co swoją produkcją chciała osiągnąć Williams. Krytykowano powolne tempo i niski poziom trudności. Z ocenami tymi nie zgodzili się natomiast fani gier przygodowych, którzy uczynili Phantasmagorię, i to mimo jej ceny, olbrzymim hitem. W sam pierwszy weekend sprzedano ponad 300 tysięcy sztuk gry, niedługo później ogłoszono sprzedaż na poziomie miliona, co ekspresowo uczyniło ją najlepiej sprzedającą się grą studia, która na dodatek zwróciła się jej autorom w zaledwie kilka dni w sprzedaży. I do dziś uważana jest za jedną z najbardziej przełomowych i ważnych pozycji tego gatunku. Sukces produkcji przekuty został na sequel, nazwany Phantasmagoria: A Puzzle of Flesh, który wydano już w 1996 roku, ale to już zupełnie inna bestia, produkt powstały bez udziału Roberty Williams i temat na zupełnie oddzielny materiał. A jeśli jeszcze mało wam horroru, zapraszam do nadrobienia naszych halloweenowych materiałów z lat ubiegłych, na przykład zeszłorocznego przeglądu przerażaczy Ponętnej Elwiry. A stamtąd będzie już z górki. Do usłyszenia!